Poznaj nowoczesną płytę indukcyjną Samsung N Z osiemdziesiąt pięć C pięćdziesiąt czterdzieści siedem G K SLIM-FIT, która łączy w sobie bardzo funkcjonalne technologie z wygodą użytkowania. Zastosowane w niej rozwiązania sprawiają, że gotowanie staje się nie tylko przyjemniejsze, ale także bardziej kreatywne i oszczędne. Za pośrednictwem aplikacji SmartThings istnieje możliwość zdalnego monitorowania pracy płyty. Dzięki zakładce Food możesz korzystać z bazy przepisów, ustalić jadłospis na cały tydzień uwzględniający preferencje żywieniowe, a także stworzyć listy zakupowe. Płyta charakteryzuje się wyjątkowo smukłą formą, a jej grubość została zmniejszona do czterdziestu czterech milimetrów. Idealnie komponuje się z różnymi rozmiarami blatów kuchennych, nawet o nietypowej grubości do dziesięciu milimetrów. Innowacyjna strefa Flex Zone w połączeniu z trzema innymi polami grzewczymi zapewnia nieograniczone możliwości gotowania. Ten wszechstronny obszar płyty grzewczej umożliwia jednoczesne przygotowywanie różnych potraw, gwarantując elastyczność i wygodę użytkowania. Dodatkowo możliwość dostosowania wielkości strefy do rozmiaru naczynia zapewnia optymalne wykorzystanie przestrzeni gotowania. Płyta o szerokości osiemdziesięciu centymetrów to gwarancja dodatkowej przestrzeni do gotowania. Z pięcioma polami grzewczymi użytkownik może równocześnie gotować kilka dań, co sprawia, że gotowanie staje się bardziej efektywne i komfortowe. Intuicyjny panel sterowania typu slider zapewnia wygodę obsługi nawet podczas intensywnego gotowania. Płyta indukcyjna Samsung N Z osiemdziesiąt pięć C pięćdziesiąt czterdzieści siedem G K SLIM-FIT to doskonałe połączenie nowoczesnych technologii i funkcjonalności, które sprawiają, że gotowanie staje się łatwiejsze i bardziej satysfakcjonujące.